Przez ostatnie trzy miesiące regularnie trzymałem się swojej diety, pilnując przy tym ilość spożywanych kalorii oraz białka. Od momentu zbudowania swojej domowej siłowni ćwiczę bez przerwy średnio trzy razy w tygodniu, co przekłada się na progres siłowy, jak i sylwetkowy. W tym materiale zaprezentuję mój zmieniony plan treningowy, przedstawię krótkie pozowanie oraz moje pomiary. Po dziesięciu tygodniach postanowiłem wykonać pomiary swojego ciała, które prezentują się następująco. Obecnie jestem najbardziej zadowolony z progresu ramion, ponieważ regularnie widuję na nich czterdzieści centymetrów, co było jednym z moich pierwszych celów podczas tej masy. Aktualnymi celami jest zbudowanie dodatkowych dwóch centymetrów w obwodzie ramion oraz dodatkowych czterech centymetrów w klatce piersiowej. W kontekście sylwetki na pewno muszę popracować nad prawidłowym ustawieniem bioder, tak aby mój brzuch nie był wypięty do przodu. Poza tym aktualnym celem jest uzyskanie dziewięćdziesięciu pięciu kilogramów na wadze i wtedy postanowię, czy chcę kontynuować masę, czy rozpocznę redukcję. Dla utrzymania świeżości treningowej postanowiłem delikatnie zmienić swój trening, tak aby skupić się na zwiększonej objętości treningowej przy zachowaniu podstawowych założeń planu treningowego, który rozpoczynam od treningu, którego podstawą są ćwiczenia z własną masą ciała. Wykonuję trzy super serie podciągnięć wraz z pompkami na poręczach na taką ilość powtórzeń, aby dojść do upadku mięśniowego bądź zachować jedno powtórzenie zapasu w pierwszych seriach, aby nie obciążać aż tak układu nerwowego. Na ostatnim treningu wykonałem trzy serie podciągania na trzynaście, dwanaście i jedenaście powtórzeń. W dipach natomiast wykonałem kolejno osiemnaście powtórzeń w pierwszej serii i siedemnaście w dwóch kolejnych. Po wykonaniu ćwiczeń na górę ciała przechodzę do rumuńskiego martwego ciągu, który przepracowuje moje pośladki oraz zaangażuje mięśnie kulszowo-goleniowe. To ćwiczenie staram się utrudniać tempem wykonywania ruchu i skupiam się w nim na jak najlepszym czuciu mięśniowym, ponieważ bardzo szybko skończyłby mi się ciężar do progresji, a na ostatnim treningu wykonywałem to ćwiczenie w trzech seriach na dziesięć powtórzeń z obciążeniem trzydziestu pięciu kilogramów. Po przepracowaniu głównych partii mięśniowych przechodzę do akcesoriów, co w tym treningu oznacza super serię odwrotnych rozpiętek z hantlami oraz kółeczko na brzuch. W odwrotnych rozpiętkach wykonywałem na ostatnim treningu piętnaście powtórzeń z obciążeniem dwunastu i pół kilograma, co oznacza, że na następnym treningu najprawdopodobniej zwiększę obciążenie do piętnastu kilogramów. Ab wheel natomiast progresuje technicznie i staram się wykonywać minimum dziesięć kontrolowanych ruchów kierowane spięciem mojego brzucha, a nie cofaniem bioder. Cały trening kończę dwiema superseriami, w których łączę uginanie kolan leżąc na ławce, aby w dodatkowym stopniu wpłynąć na rozwój moich mięśni dwugłowych uda oraz uginanie ramion z supinacją, aby wesprzeć wzrost moich bicepsów. Leg curl wykonuję na jedenaście powtórzeń z obciążeniem trzydziestu kilogramów, a biceps przetrenowałem ostatnio w dwóch seriach na piętnaście powtórzeń z obciążeniem piętnastu kilogramów. Drugi trening rozpoczynam od wyciskania hantli na ławce ze skosem dodatnim w czterech seriach na osiem i dziesięć powtórzeń na obciążeniu trzydziestu dwóch i pół kilograma.
ponieważ klatka piersiowa jest główną partią, na której wzroście zależy mi najbardziej. Wyciskanie łączę w superserii z wiosłowaniem foczym, które mocno angażuje mięśnie pleców w czterech seriach na dziesięć dwanaście powtórzeń z obciążeniem czterdziestu kilogramów. Co oznacza, że w tym ćwiczeniu nie mogę już progresować ciężarem, ponieważ skończyło mi się obciążenie. Dlatego w przyszłości będę musiał zmienić focze wiosłowanie na wiosłowanie hantlem jednorącz, aby móc stworzyć jeden cięższy hantel. Po superseriach na górę ciała przechodzę do wykonania trzech serii goblet squat na maksymalną ilość powtórzeń z obciążeniem czterdziestu kilogramów. Niestety w tym ćwiczeniu szybciej męczę się wydolnościowo niż siłowo. Dlatego stawiam na stosunkowo krótkie przerwy, aby chociaż trochę zbliżyć się do upadku mięśniowego w moich nogach. Średnio wykonuję tutaj dwanaście powtórzeń. Podobnie jak w pierwszym treningu, po zrobieniu wielostawowych ćwiczeń przechodzę do super serii izolowanych. Na tym treningu łączę wznosy bokiem z unoszeniem kolan do klatki piersiowej. Wznosy bokiem wykonuję z obciążeniem dwunastu i pół kilograma na dwanaście powtórzeń, natomiast unoszenie kolan robię do momentu, aż nie będę mógł wykonać kolejnego jakościowego powtórzenia, co oznacza, że wykonuję około trzynastu ruchów w tym ćwiczeniu. Cały trening kończę dwiema seriami wyciskania francuskiego na triceps, ponieważ poza klatką piersiową również zależy mi na rozwoju moich ramion. Dlatego w tym planie pilnuję, aby moje ramiona otrzymywały dodatkowy bodziec, więc Francuzy wykonuję na obciążeniu dwunastu i pół kilograma na dziesięć powtórzeń. Na sam koniec przejdziemy sobie do omówienia krótkiego pozowania z mojej strony, ponieważ dosłownie przeszedłem tutaj przez cztery pozycje kulturystyczne, jeszcze nie pokazałem nóg, chociaż wiadomo, jeżeli chodzi o nogi, wydaje mi się, że jest to dość deficytowy towar w moim treningu, w mojej formie, ponieważ no nie ukrywam, ciężko jest mi zbudować większe nogi w momencie, gdy mam mało obciążenia. Więc tak jak wspomniałem, podczas omawiania treningu bardziej męczę się wydolnościowo niż jestem w stanie faktycznie przetrenować mięśnie moich ud. Chociaż wydaje mi się, że pewien poziom separacji na tych nogach się pojawia. Faktycznie te głowy czworogłowego są widoczne. No i powiem szczerze, że po prostu jestem dość usatysfakcjonowany tym, w jaką stronę to idzie. Mam nadzieję, że uda się po prostu troszeczkę bardziej poprawić te nogi. Jednak moim obecnym nie największym problemem jest rozbudowa ramion, ponieważ chciałbym, żeby faktycznie osiągnęły one rozmiar około czterdziestu czterech centymetrów. Fajnie by było, żeby faktycznie na przykład moja lewa ręka dogoniła rękę prawą, ponieważ faktycznie tutaj mamy tą dysproporcję na poziomie jednego centymetra i chciałbym, żeby tej dysproporcji najzwyczajniej w świecie nie było. Więc priorytetem właśnie jest zlikwidowanie tych dysproporcji. Jeżeli chodzi o resztę sylwetki, to jak najbardziej jestem zadowolony z moich pleców, ponieważ faktycznie podobają mi się one. Jedyne co, to faktycznie można tam dorzucić sobie troszeczkę mięsa, ale jak na razie E, progres na plecach jak najbardziej widzę, jestem z tego zadowolony i oby szło tak dalej. Jeżeli chodzi o klatkę piersiową, tak jak wspomniałem, kładę na nią właśnie główny nacisk, tuż obok właśnie moich ramion. I tutaj również fajnie byłoby, gdyby ona po prostu była troszeczkę większa, ale też bardzo ważną kwestią jest to, aby poprawić ogólną sylwetkę mojego ciała, ogólne ustawienie, czyli zadbać o to, aby po prostu moja miednica była w odpowiedniej pozycji, żebym nie ustawiał jej w nadmiernym przodopochyleniu i wydaje mi się, że wtedy będzie jak najbardziej ok. W tych wszystkich pozach kulturystycznych wydaje mi się, że wyglądam dość nieźle, czasami miejscami dość płasko, jednak naprawdę jestem zadowolony z obecnej formy i tylko pozostaje się zastanawiać, jak będzie wyglądała forma przy tych dziewięćdziesięciu pięciu kilogramach i co postanowię dalej. Tym pozowaniem kończymy ten materiał, więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a ja będę leciał, więc na razie, cześć i siemano.